Szukam jakiejś okazji na epickiego snajpa z ulta, żeby do montażu było.
No ja patrzę na to, dawaj teraz.
O, leci mój ult. O,
No.
Like that's ever gonna happen.
Jedzie pociąg z daleka.
dałem slowa Kainowi, a nie speeda tobie.
Na nikogo nie czeka.
Mam ulta.
Konduktorze łaskawy.
E, dobra, dostałeś ulta jako moją ostatnią wolę. O.
Serio nie, <laughs> nie mogą mnie zabić, w sensie ten...
Jestem kluczem do sukcesu.
Patrz jak zbejtowani, oni już, mają, oni już mnie mają dość.
O! <laughs>
X D. Oh shit!
Tylko Kamilka.
Wow, kto tu jest? A!
O!
Zabiję, zabiję go w drodze.
O, on nie wie.
On jeszcze nie wie, co jest.
Ja tak w sumie mam.
No gdzie, co jest? Gdzie ona wbiega? No. <laughs> Jeszcze Guardian ją walnął z dżungli.
Sprawiedliwie, nie?
To już nie była lekka przesada? O, coś tutaj chyba... <laughs> Co to jest?
Proszę.
W tych zawodach ich pokonamy.
Mm. Mówisz?
No, a tu.
O cholera.
A, widzisz gówno.
Kurwa, miałem C C od Leony, nie mogłem zarykować. O, dobra.
W tych zawodach ich pokonaliśmy. No co? Testuję limity.
Kurwa.
Ale...
<laughs>
Mechaniki.
Ja cię ignoruję. <laughs> X D.
Dobra, jest idiotą.
Well, what did you expect?
No. Jest kurwa idiotą. Ja pierdolę.
No i ten jeszcze z tą muzyką. Teraz gra na bocy.
Jak coś było do mnie mówione, to nie wiem, bo ja nie kontaktuję. <laughs>
Jaka głupia, Boże.
Serio sama się zabiła.
O kurwa! No, ale ten robi tego Drake'a.
O.
Śmierć przed oczami.
O, outplay.
Oh boy.
Nie.
Idę, idę tam już, idę.
Nie. Fuck, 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 fuck. A, easy.
Wow.
O, easy.
Dzięki.
Easy.
No. Przyszedł do mnie Eko, zaraz mnie frisbee rzuci, no mówiłem, jeszcze tower hita dostał. No to... S. No to jeszcze...
O kurwa, ciał!
O!
Wow!
Mogę wizję wam dać, nie?
Ja rzucę Q.
Też? Dobra, rzucaj.
Rzuciłem. O, nice.
Dobra, No jak, to fuck. Idzie serką!
Dobra, lecę gdzie indziej, kurwa.
<laughs> Wyleciałeś!
Tak, jakimś cudem.
Plecy.
O, ale combo.
I fucking not! Oh.
Ale weszło. Ale czemu ja w ogóle przechodzę przez ściany ulta Jarvana?
A nie, ja ją rozwaliłem.
Pomocy!
Michał Tower Defense.
Dzięki.
Kuźwa.
To nie trzeba się przegrzewać. Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go. A, kurwa.
Kurnik. Zaloguj. Załóż konto.
Nie, no bo...
No czekaj, nie, nie mam damage'a, ale zabiję Kajsę? Nie zabiję Kajsy, bo ulta użyła. Kurde.
O, Oskar, robisz to! Oskar, robisz to! Oskar!
Tak.
Wow, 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 wow.
Oskar!
O. Please. Już idę. Okej,
Czemu ja robię damage?
Ej!
Co ta Soraka?
Nie.
Na combo to byś go zabił, bo ten Kha'Zix się gałka.
No kurwa, przecież ja ulta nie mogę na niej użyć nawet. Nie kurwa, żadna surrender, gramy to. To trzeba spiąć dupy kurwa, bo my na razie to jesteśmy oddzieleni, no zajebiście, nie chuja już tam.
No, polecieli nam na...
Tylko pożałują. Mówiłem.
A, po to... A, fajnie.
No ich!
O, co to robi Aphelios?
Ej, Szymon, idź może na mida.
Dobra, Paweł. Co?
Idź może na mida.
Ale czemu? A gdzie zgubiłaś swojego kundelka?
O, jest, jest tutaj, czekaj, ja go zastunuję na początku.
Ojejku.
Co on tak i... No co się z nim dzieje, widzisz to?
Nie wiem, ale jak chcesz to... Czekaj, ja cię zasłonię, bo ty go mu... ty musisz... O nie. No i chuj.
Ja mam tylko, ja, czekaj, ja do niej flashuję, żeby Erkę na nią użyć, ja jestem szybki.
Nie stać mnie na to. No taka. Ale księga potężna. No kurwa.
No cóż. Ja pierdolę. Widzę, że też niezłe trikens.
Twitchu.
Geny w tą G jest złe.
Ale ja to się zdziwiłam, czemu tak.
Czemu cię ruszyć?
O nie. Ale gówno.